Witam, z tej strony Ogrodnik i mam do was taki poradnik. Co zrobić, gdy na przykład utniecie paulownię, a będzie mróz? Mamy 8 marzec. Dobra, więc tak, jest dziurka, bo paulownia zawsze jest w środku pusta, no nie? Mogę to nawet tu pokazać, o. I tam jak będzie mróz, to mróz wejdzie do środka i cała paulownia może czasami obumierać. I już wam pokażę, co w tym przypadku zrobić. Dobra, to widzimy się później. Dobra, więc żeby zakryć, żeby mróz nie dopadł paulowni, żeby ją nie przemroził, to musimy napchać taką właśnie zrywkę siana i pokażę wam na przykład jak to wygląda. Później to trzeba włożyć na to, na paulownię, żeby było jej ciepło. Zaraz wam to pokażę, tylko jak już to zrobię, dobra. I aby to zrobić, musicie w środku rozgarnąć dziurkę zrobić. O, tutaj musicie zrobić dziurkę, żeby tam weszła sobie paulownia, bo tak to wam się nie zmieści. I po prostu wkładacie na tą paulownię, dobra. I tak właśnie robicie z paulownią. Tutaj bierzecie to na to, taśmą klejącą dookoła, żeby siano nie spadło i to po prostu obklejacie. To nic nie szkodzi, że tu trochę wystaje, ale tak musi być. I tak właśnie to wygląda. O, tu Kicia jest, mój kot. Dobra. I tak to właśnie wygląda. I wam mróz już nie przemrozi paulowni w ten sposób. Jak obcięliście w marcu, albo jak wam się paulownia złamała. To właśnie takim sposobem możecie uchronić paulownię przed mrozami. No. O, zaraz coś wam jeszcze pokażę. Dobra. Taką taśmą kleiłem ogólnie. Kicia, idź, nie dotykaj tego. No. No i nożyczki były potrzebne, żeby uciąć taśmę. I tak właśnie wygląda ta paulownia. No śmiesznie trochę, bo jakby głowę miała, ale dzięki temu wam nie przemrozi paulowni. I tak to właśnie wygląda. No, trochę śmiesznie, ale myślę, że to było dla was pomocne ogólnie.
Bo wiadomo, paulownia po ścięciu czy po złamaniu ma dziurkę i tam mróz by weszedł i byłoby po paulowni. A tak to będzie, jakoś będzie ok. No. Więc jeśli wam pomogłem, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!